Och, wędrowcze, sam się tutaj błąkasz? Brzydko, fe, nieładnie. Gdzie ta, którą porzuciłeś? Gdzie masz samochód? Nie wzięłaś dziś? Mam cię gdzieś odwieźć? Nie, dziękuję. Posłuchaj, Bhagyashri. Jaki ty masz problem? Ja? Nie mam żadnych problemów. Korki to ogromny problem Bombaju. Wszystko może je spowodować. A jeszcze więcej może wydarzyć się w samym korku. Halo? Tak? Dobrze, już jadę z pieniędzmi. Utknęłam w korku, już jadę. Proszę jeszcze poczekać. Dobrze. Mój rower dociera tam, gdzie nie wjadą ani riksze, ani taksówki. Sugeruję więc, żebyś przestała się martwić i ruszyła ze mną.